Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj odcineczek taki mało postarany. Dzisiaj robimy przegląd krawcików na kanale tutaj ziomala Counter Strike 2. Polecam. Link będzie się do filmu też mieli oczywiście w opisie. Przeglądamy sobie krawciki, tu jest krawcik Wild Lotusa i są te lilie w holo naklejone. No, bardzo ożywia tego skinka, na pewno, względem takich headshotów czy innych teraz skinów na kałaszka. Może, a jeszcze jest Nightwish też taki, no, z poświatą holograficzny, tak? Więc mogłoby przynudzać tak jakby poprzednika, osobę, która grała wcześniej headshotem bądź Nightwishem, a przerzuciła się na White Lotusa, tak? Który jest no troszeczkę droższy, ale może bardziej nudny. No wiadomo, fajne rysunki ma chociażby, ale jeśli chodzi o te oczojebne bardziej efekty, no to faktycznie jest mniej uzdolniony. Tu mamy, to jest to Nine, tak? Nine chyba naklejeczka? Chyba jo. Albo Ninezy, Ninezy, tak, bo Nine to przecież Nine to byli nasi. Ninezy to jest do P2000 Wicked Sick. No, to fajnie w sumie wygląda, ale nie wiem, czy ten... Chociaż nie, spoko, okej, spoko, spoko. No bo nawet papier tu chyba spoko by wyglądał też do tego skinika. Taki dodatkowy wzorek. Tutaj mamy dodaną falę? Chyba jo. No tak, tu jest chyba dodana ta fala i tyle. Dobra, a coś dalej? Tak mi się wydaje, nie wiem, możecie napisać w komentarzu. A i oczywiście co, łapeczka w górę z dzwoneczkiem i taka autopromocja, MacTom Cantor, pamiętacie, skupuję skiny i też sprzedaję swoje, więc piszcie do mnie na Discordzie lub na Instagramie właśnie MacTom Cantor, zeskanujcie sobie kod QR i po prostu zapytajcie się ewentualnie, czy takiego skinka mam, jakiego, który by was interesował, dam znać, bądź jak chcecie mi coś sprzedać, to piszcie po prostu elo, elo, co tam macie, ja wam postaram się jak najlepiej będę mógł w danym momencie i w sumie na danego skina wycenić. Tu mamy koszmar, który też został w sumie ożywiony nieco jak White Lotusik. Fajna, tutaj w sumie taka różyczka jest zrobiona z tych duszków. Tylko kolorystycznie niekoniecznie mi to pasuje. Mi się wydaje, że ten niebieski bardziej by do Icarus Filla pasował, no ale Icarus Filla to raczej i tak już nie ma co wskrzeszać, jest to dla mnie słaby skin pod względem no, rozwoju już, no nawet do takiego Aquamarine Revenge porównując, a to też jest stary skin. Aquamarine Revenge to był jeden w sumie z takich droższych skinów, które kupiłem, pamiętam, za Paysafe Carda i później wbiłem akurat chyba no udało mi się wbić Golda. Po wpłacie Paysafe Carda i kupnie Aquamarine Revenge'a kupiłem Golda i strasznie miałem splutę, że Gaben sprzedajną dziwką, bo dał mi awans za 100 zł Paysafe Carda, czy tam za 50 zł Paysafe Carda. No, taki był Maciusiowy mental 10, 8 lat temu, no czy tam 7? 8 prawie, że. No, a tutaj mamy po prostu takiego wróbelka dodanego razem z tymi wzorkami Aquamarine Revenge. Tu mamy bardzo prosty krafcik z emotikonami, tak jakby zrobiony na P2000 kasetę.
Okej, nawet nie wiedziałem, że taka petka jest, szczerze mówiąc. Okej. Tu jest normalnie zrobiony smok, ten jak był ten craft na szkielet, co się zdrapywało. Nie wiem, czy to akurat dokładnie ten sam układ. Tylko że jest normalnie zrobiony z tego smok i jeszcze ziejący ogniem. No to jest ciekawe, gdyby naprawdę szło dobrać to wszystko w jednym efekcie, czy tam nawet wszystko holo, czy wszystko papier i kolorystyka plus minus też podobna, no to by było mega, szczerze mówiąc. To by było mega, ale no, tak propsik za kreatywność na pewno. Lecimy sobie do kolejnego skinka. White Lotusik kolejny. Co oni z tymi White Lotusami? No i tu znowu mamy taką lilię zrobioną. Po prostu urozmaicenie do tej największej lilii, która się znajduje obok kolby. No bo na kolbie mamy jedną z tych większych, później mamy tutaj tą pomarańczową. I ludzie wskrzeszają tego skina jeszcze bardziej. W sensie no wskrzeszają, że dla oka wskrzeszają oczywiście, tak, tak. Ożywiają dla oka. O, tu to mi się kojarzy oczywiście z chińską armią. Nie no, żartuję, bardziej tutaj... <laughs> Dobra, nieważne. Ale wydaje mi się, że znaleźliby się fanatycy takiego crafta. No aktualnie w sumie dobrze powiedziałem chyba, tak? Mam nadzieję, że nie zjebałem. Znaczy co? A tutaj, ej, to jest ten Into the Breach chyba naklejone, jo. Tylko że w glitterze. Into the Breach w glitterze na Safari Meshu. A co tu w ogóle ma? Że to jest kwiat po prostu? Chyba tak, chyba tak. Widzowie, generalnie... Uuu, ej, to jest fajne. No, to jest Heroic. Jeśli chcielibyście więcej przeglądów takich krafcików, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, no i pamiętajcie, żeby wbijać tutaj na kanał do Counter Strike 2. No, to sprawdzajcie sobie, może coś ciekawego znajdziecie. No i generalnie łapeczka w górę sobie z dzwoneczkiem, tak jak mówię, i pamiętajcie o filmach codziennie, 6:30 nowy film na kanale i codziennie 22 streamy. Prawie codziennie. Wbijajcie na Discorda MacTom i zgłoście się do oceniania ekwipunków. No i co? Siemano.